Co masz usłyszeć? Masz usłyszeć, droga osoba, to, że warto wyjść ze swoich lęków, z tej klatki emocjonalnej, z tych ciężkich myśli, dlatego że jest wyjście z tej sytuacji, w której jesteś teraz. Tylko że ty nie chcesz widzieć tego wyjścia. Sam się ograniczasz przez właśnie swoje lęki, presję, którą sobie narzucasz. To nie jest miejsce, w którym powinno się być. Dlatego, że nie masz wiary w siebie, brakuje ci tej odwagi, żeby poczynić pewne kroki. Nie zadręczaj się, bo droga wyjścia istnieje, tylko trzeba ją zobaczyć. Wiem, że się dużo zawaliło w twoim życiu. Coś, co wydawało ci się, że ma solidne fundamenty. Że to jest miejsce i osoba, która była ci pisana. Ale to nie było zbudowane na dobrych fundamentach. I musisz wiedzieć, że prędzej czy później by się to rozwaliło. Więc yy, zbierz tą siłę w sobie, przepracuj te emocje i zrób miejsce na nowe. Bo prędzej czy później to i tak by się rozpadło. Ja wiem, tego teraz nie widzisz, nie rozumiesz, ale czasami nie na wszystkie pytania dostajemy odpowiedź. I to jest okej. Po prostu trzeba to zostawić, zamknąć pewne drzwi, nie patrzeć w przeszłość i ruszyć w stronę przyszłości. Tam, gdzie jeszcze możesz coś zmienić, coś możesz osiągnąć, bo przyszłości już nie zmienisz, nie cofniesz. A przyszłość zawsze możesz wykreować. Ty. Bo ty jesteś kreatorem swojego życia, swojego losu. Więc nie siedź w tej swojej depresji. Wiem, łatwo się mówi. Wiem, jak świat się zawali, jest bardzo ciężko. Ale dasz sobie z tym radę. Wiesz dlaczego? Bo jesteś naprawdę silną osobą. Nawet jeżeli w to teraz nie wierzysz, to poradzisz sobie z tym. I będziesz już kompletnie inną osobą.